Cześć, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj spróbuję z Lusią zrobić taki test na inteligencję. Znalazłam takie parę, te, parę, parę takich filmików właśnie po angielsku, więc stwierdziłam, że z Lusią też taki zrobimy. I właśnie to są takie testy na inteligencję, na spryt, więc zobaczymy, jak Lusi pójdzie. Jeżeli chodzi o smaczki, które będę jej dodawała, to są takie y, ciasteczka z pedigree, to są jedne z jej ulubionych smaczków, które dostała na urodziny. Więc zaczynajmy. Pierwszy test jest taki, że zakładamy psu na głowę jakiś kocyk i liczymy, ile czasu mu zajmie, żeby go zdjąć. Dobra, więc zaczynamy. Super jej poszło, zajęło jej to jakieś niecałe dwie sekundy, więc już dostaję smaczka. Chodź. Kolejny test taki, że chowam połowę właśnie smaczka, ciasteczka pod kocyk i zobaczymy, ile Lusi zajmie, żeby go wydostać. I to jest już dużo trudniejsze niż właśnie to z tym zdjęciem koca, więc ja pokazuję Lusi, że chowam. I zaczynamy.
Lusia, szukaj, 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 Lusia. Szukaj! Patrz, chodź, patrz, Lusia. No, dawaj. Lusia, chodź, chodź. No, Lusia, szukaj. Tutaj, Lusia.
Okej, udało się. Zajęło, zajęło jej to czterdzieści sekund, więc myślę, że też bardzo dobry wynik. Trzecie i ostatnie zadanie to jest takie, że mam tutaj również smakołyka i mam trzy takie kubeczki. Docelowo to miały być kubeczki, ale nie miałam żadnych takich kubków w domu, yy, takich yy, plastikowych, więc yy, dodam takie pudełeczka. I po prostu ustawiam te trzy yy, pudełeczka i pod jeden z nich chowam smakołyk i potem będę liczyła ym, czas, ile Lusi zajmie to, żeby wydostać tego smakołyka. No i właśnie najpierw jej pokazuję, y, gdzie właśnie ten smakołyk się schował. Zobacz, Lusia, schowam go na przykład, nie wiem, do środkowego. Potem z nią na chwilę wychodzę na jakieś trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach potem przyjdę i zobaczymy, jak Lusi pójdzie. Dobra, minęło trzydzieści sekund i zaczynamy. Czas start.
Lusia, szukaj, szukaj. Tak. No musisz przewrócić. Szukaj, Lusia. Szukaj, gdzie jest? No szukaj. Gdzie jest? Szukaj. Lusia, no szukaj. Nie, ja nie mam. Szukaj, Lusia. Tak, dobry pies. No szukaj tutaj. Dobra, już e, znalazła, gdzie jest smakołyk, bo pokazywała na tym, więc te jej dwa odłożę, żeby jej trochę ułatwić zadanie. Lusia, szukaj. Szukaj, no. Patrz, poka pokażę jej jeszcze, że tutaj już jest, żeby ona sobie teraz, to jest jakby czwarte zadanie, żeby mm, ona po prostu odkryła to, gdzie jest ten, e, odkryła e, to pudełko. Lusia, zobacz. No szukaj, Lusia. Szukaj. Szukaj. Szukaj, Lusia.
Tamto zadanie nam tak średnio wyszło, ale powiedzmy połowa tego zadania została wykonana, ponieważ Lusia odgadła, gdzie jest smakołyk, a więc teraz zrobię coś podobnego i Lusia będzie musiała odgadnąć, w której ręce go mam. Więc teraz y, ja odwracam ją i chowam do którejś ręki smakołyka, żeby ona nie widziała. Powiedzmy, gdzie to ta ręka. Tutaj ona nie widzi. I teraz ona musi odkryć, w której ręce jest smakołyk. Lusia, szukaj. Tak, super, udało jej się. Proszę. Dobry pies.